Robiąc zdjęcia poziome, które potem chcemy dodać na Instagram, okazuje się, że podczas przeglądania naszego feedu, naszych aktualności na Instagramie, nasze zdjęcie zajmuje tylko kawałek tej przestrzeni, która dostępna jest dla nas i już na dole pojawia się kolejne zdjęcie, zdjęcie, które może odciągać uwagę oglądającego, uwagę widza od Twojego zdjęcia. I co możesz zrobić w tej sytuacji? Tu z pomocą może przyjść moduł Drukuj w Lightroom Classic. Zapraszam Cię teraz do mojego komputera, gdzie pokażę Ci, jak wykorzystać moduł Drukuj do tego, aby Twoje zdjęcie poziome, które będziesz dodawał na Instagram, zajęło więcej miejsca i dzięki temu bardziej skupiło na sobie uwagę. Ja właśnie dzisiaj chciałbym dodać na Instagram to zdjęcie, które widzicie na ekranie. Zdjęcie to zrobiłem podczas mojej ostatniej fotograficznej wyprawy do Francji. Vlog z tej plaży Port Scaf możecie obejrzeć na moim kanale YouTube. Link znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu, jeśli chcecie zobaczyć, jak fotografowałem właśnie na tej plaży podczas niesamowitego odpływu. Naprawdę to jest niesamowite przeżycie móc pochodzić właśnie po dnie jakby morza podczas odpływu, kiedy te łódki, zobaczcie, stoją sobie na kilach. Niesamowita naprawdę sprawa. I jeśli będę chciał dodać właśnie to zdjęcie na Instagram, to ono nie zajmie jakby całego ekranu w telefonie i będą pojawiać się już inne zdjęcia poniżej, które będą rozpraszały uwagę widza. Jeśli chcemy bardziej skupić uwagę widza na naszym zdjęciu, możemy oczywiście dodać takie ramki białe na górze i na dole. I teraz pokażę Ci, jak właśnie wykorzystać moduł drukuj, żeby takie ramki dodać. Przejdźmy sobie do modułu drukuj i tu mamy normalnie szablony do tworzenia różnych możliwości wydruków, oczywiście na drukarce, ale mamy też możliwość drukowania do pliku, jak widzicie w prawym dolnym rogu. Wystarczy dobrze sobie skonfigurować ten cały moduł, aby w łatwy sposób właśnie eksportować sobie zdjęcia bezpośrednio do pliku JPEG, który potem zamieścimy na naszym Instagramie. Ja stworzyłem sobie gotowe szablony użytkownika. Mam tutaj takie kwadratowe szablony z czarnym tłem i z białym tłem. Osobiście uważam, że na Instagram najlepiej nadaje się takie właśnie białe tło.
I w kwadracie to zdjęcie, myślę, będzie najlepiej wyglądało. Możemy też zrobić taką wersję 5x4, żeby jeszcze więcej tego miejsca zająć, ale myślę, że to już będzie delikatna przesada i taki format kwadratowy ze zdjęciem po środku będzie wyglądał idealnie. Ja też pod filmem zamieszczę link, bo te szablony można eksportować i ja wyeksportuję ten szablon i udostępnię go Wam, tak byście mogli zaimportować sobie ten szablon kwadratowy, w którym będziecie mogli wybrać sobie jakieś zdjęcie, które zostanie w nim umieszczone. Zobaczcie, każde zdjęcie, które wybiorę, będzie umieszczone w tym kwadratowym szablonie. Będziemy mieli takie dwa paski, a wtedy nasze zdjęcie zajmie troszkę więcej miejsca na ekranie telefonu. Zobaczcie, jakie mamy tu opcje. Wybieramy sobie jeden obraz na górze, styl układu. Poniżej mamy dodatkowe ustawienia obrazu. Możemy powiększyć, żeby wypełnić ten kwadrat. Możemy obrócić, żeby dopasować, jeśli by była taka potrzeba, możliwość powtarzania. Mamy obramowanie obrysu, możemy dodać sobie dodatkowe na przykład obramowanie szare, czerwone, jeśli byśmy chcieli jakąś rameczkę dodać delikatną. Ja uważam, że przy białym tle żadnych dodatków już tu nie musimy dodawać. Poniżej mamy jednostki miary. Ja używam tutaj przeważnie punktów PKT. Najlepiej to działa. I mamy możliwość dostosowania marginesów z wszystkich czterech stron. Zobaczcie, od lewej strony, od prawej, od góry i od dołu. Ja to wszystko ustawiam na 0. Chcę, żeby to zdjęcie było wycentrowane do środka. Mamy tu też szablon, czyli taką siatkę możemy sobie stworzyć, ile tych zdjęć ma być ewentualnie. Jeśli byśmy chcieli dodać kilka zdjęć, oczywiście na jednym, to mamy taką możliwość. Jeśli byśmy chcieli zrobić sobie taki kolaż na przykład. Ja tu chcę tylko jedno zdjęcie, także biorę siatkę 1 na 1. Przechodzimy sobie poniżej. Rozmiar komórki. Ja wybieram tu 550 punktów na 550 punktów. Moim zdaniem jest to ok. To będzie ponad 2000 pikseli przy eksportowanym pliku, czyli w sam raz na Instagram rozdzielczość będzie idealna. Poniżej mamy linie pomocnicze i tu możemy wyświetlić sobie, właśnie zobaczcie, linie pomocnicze, możemy wyświetlić sobie wymiary. Jeśli potrzebujemy jakieś dane, zobaczyć sobie te linie pomocnicze, zobaczyć sobie właśnie, powiedzmy, jakieś punkty, w którym miejscu jesteśmy, możemy to włączyć. Ja tego standardowo nie używam. Dalej mamy kolor tła strony, czyli możemy sobie tu wybrać, zobaczcie, kolor jaki chcemy. Możemy też dać dowolny kolor, jeśli chcecie bardziej skupiać uwagę na przykład na swoim zdjęciu, możecie dodać jakiś kolor.
Ale ja myślę, że to jest bez sensu, bo biały kolor wygląda najlepiej, najbardziej pasuje do Instagrama, który jest biały. No, chyba że oglądamy zdjęcie w trybie nocnym, to już będzie troszkę inaczej, ale moim zdaniem biały kolor jest tutaj najbardziej uniwersalny. Poniżej mamy tabliczkę identyfikacyjną. Możemy wybrać sobie tutaj jakąś tabliczkę, którą chcemy, żeby była wyświetlana. Ja w tym miejscu nie mam włączonej żadnej tabliczki identyfikacyjnej. Można wyświetlać tu własne logo, na przykład to, które wyświetla się na górze. Ja tego nie chcę. Możemy tą tabliczkę zmienić oczywiście też na inną, jakiś inny napis. Możemy tutaj dodać sobie dowolny napis, jeśli byśmy chcieli. Zobaczcie. Bardzo proszę, możecie dowolnie sobie zastosować tą tabliczkę identyfikacyjną. Ja jej nie używam. Możecie włączyć tu też znak wodny, który będzie wyświetlał się na zdjęciu, ale jak wiecie, znaki wodne to jest bezsens w dzisiejszych czasach, łatwo można je usunąć, a dodatkowo one niepotrzebnie skupiają na sobie uwagę, niepotrzebnie zakłócają odbiór naszego pięknego zdjęcia, także pomijamy. Poniżej mamy opcję strony, możemy dodać dodatkowe informacje, które będą dodane. Myślę, że to jest nam niepotrzebne. Ewentualnie na samym dole mamy jeszcze informację o zdjęciu. Chwilowo mamy tu nazwę pliku, ale możemy wejść w opcję edytuj. I teraz zobaczcie, możemy wybrać sobie tu kilka wartości. Na przykład wybrać sobie producenta. OK, robimy sobie producent, spacja. Teraz dodajemy model, spacja. Teraz dodajmy sobie na przykład tu ekspozycję. Super. I teraz dodajmy sobie jeszcze czułość ISO. I klikamy teraz OK, gotowe. I zobaczcie, mamy wszystkie dane automatycznie już dodane do tego pliku. Jeśli przełączymy się na inny, byśmy chcieli inny sobie robić eksport innego zdjęcia, to zobaczcie, od razu te wszystkie dane mamy tu dodane. Jeśli chcecie pod zdjęciem umieścić właśnie swoje dane informacyjne takie o tym pliku, podać dane ekspozycji, ISO czy inne dane, macie możliwość wyboru, to jak najbardziej jest to fajna opcja i to automatycznie się robi, także nie musicie tu dostosowywać nic. Wybieracie sobie też rozmiar dostosowany do Waszych potrzeb. Ja wyłączam tą opcję. Teraz warto upewnić się, czy, zobaczcie, nie zmieniły się marginesy, bo te marginesy się z automatu przesunęły po to, aby zmieścić ten napis. Także teraz musimy skasować ten margines na 0. Zjeżdżamy sobie w dół. Informacja o zdjęciu. Tego nie stosujemy tym razem. Teraz zadanie drukowania. Mamy pliki JPEG albo drukarka. Ja wybieram sobie pliki JPEG. Nie zaznaczamy tu żadnych opcji drukowania w trybie roboczym. Możemy wybrać sobie tutaj 300 dpi, jeśli chcemy, ale to też nie ma większego znaczenia. W moim przypadku jest to 300 dpi. Jakość JPEG to jest najważniejsze. Myślę, że do eksportu na Instagrama to 95% będzie idealne.
I dodatkowo niestandardowe wymiary pliku 550 na 550 punktów. Te same rozmiary, które zastosowaliśmy tutaj. To musi się zgadzać. Dalej mamy profil. Co ważne, na Instagrama wybieramy sobie sRGB. Teraz metoda percepcyjna. Teraz dostosowanie wydruku. Tu możemy jeszcze ewentualnie sobie dostosować wydruk, ale tego też nie stosujemy. To nie jest wydruk, to jest tylko zapisanie do pliku, także nie ma takiej totalnie potrzeby. Teraz klikamy sobie drukuj do pliku, wybieramy sobie na przykład pulpit, nadajemy nazwę test Insta, klikamy OK i teraz już ten plik, zobaczcie, zostanie przygotowany i zapisany na pulpicie. I jeśli wejdziemy sobie na pulpit, to zobaczymy, że zobaczcie, mamy to zdjęcie pięknie już z ramkami zapisane. Mam nadzieję, że ta lekcja o module drukuj, w jaki sposób można go właśnie wykorzystać do zapisania pliku, do stworzenia właśnie takiego swojego zdjęcia z ramkami na Instagram, będzie dla Was przydatna. Pamiętajcie, pod filmem umieszczę Wam ten szablon mój, który będziecie mogli sobie pobrać.
Serdecznie dziękuję Wam, kochani, że jesteście tu ze mną i oglądacie te moje filmy. Jeśli chcecie wspierać rozwój mojego kanału, będę wdzięczny za udostępnienie tego filmu. Dzięki temu dotrzemy do nowych widzów. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał. Przywitajcie się z wszystkimi w komentarzu. Wasza aktywność naprawdę bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. W komentarzach możecie również zaproponować tematy, które chcecie, abym poruszył w przyszłych filmach oraz miejsca, do które powinienem odwiedzić ze swoim aparatem i nagrać vlogi. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj na dole pod filmem i warto kliknąć ten magiczny dzwoneczek, aby nie przegapić ciekawych filmów na moim kanale. Zapraszam Was też na mój kompletny kurs Lightroom Classic bez tajemnic, gdzie krok po kroku zgłębiam tajniki profesjonalnej edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Od podstaw aż po zaawansowane techniki nauczę Cię, jak efektywnie edytować, organizować i przygotowywać zdjęcia do publikacji. To świetna okazja, aby rozwinąć swoje umiejętności oraz pomóc w rozwoju tego kanału. Więcej informacji o kursie znajdziecie na mojej stronie slowik.eu. Oprócz kursów na mojej stronie znajdziecie także wyjątkowe presety, narzędzia, które ułatwiają edycję zarówno zdjęć krajobrazowych, portretowych czy ślubnych w Adobe Lightroom oraz Adobe Photoshop. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!